Ponad wszystko pilnuj Twojego serca, gdyż z niego wytryskują źródła życia. Ponad wszystko, ponad wszystko pilnuj Twojego serca. Ponad wszystko. Ponad. Wiecie, myślałem o tym przez wiele, wiele lat, że tak naprawdę serce pompuje non-stop. Inaczej mówiąc, serce jest przez cały czas aktywne. Czasami spowalnia, czasami przyspiesza. W niektórych przypadkach znamy takie słowo jak arytmia, ale serce pompuje przez całe życie człowieka. Inaczej mówiąc, życie, które jest w nas, jest non-stop pompowane i produkowane w sercu. I oczywiście to się dzieje w naszym ciele, ale przypowieści mówią o tym, że gdyż z niego wytryskują źródła życia, czyli tak naprawdę możemy powiedzieć sobie, serce, które jest w naszym wnętrzem, non-stop pompuje i produkuje to, co staje się w konsekwencji naszym życiem. Twoim i moim życiem. Serce produkuje przez cały czas. Wiecie, to jest bardzo ciekawe, bo to pokazuje mi, że tak naprawdę wszystko, cokolwiek do tej pory w moim życiu widzę, jest produktem mojego serca. Ja wiem, że większość ludzi ma z tym problem, żeby się pogodzić. Dlatego, że większość z nas, ja również w takiej sytuacji byłem, odgrywałem wielokrotnie taką rolę ofiary. Że tak naprawdę w moim życiu dzieją się rzeczy niesprawiedliwe i to nie jest żadna moja wina, ale to jest wina jej albo jego i ich. Powiedzmy razem jej, jego i ich. Albo jeszcze tego, kiedy myślimy o jakimś wydarzeniu. Wina tego. Wina tego, że cię spotkałem, albo wina tego, że wyszłam za ciebie za mąż, albo wina tego, że zaszłam w ciąży zbyt szybko i nie mogłam się edukować i wina, cały czas wina, wina wszystkiego, tylko nie moja wina. Więc wielokrotnie w moim życiu ja broniłem się i mówiłem, to wszystko jest wina czyjaś, to jest wina kogoś. Tymczasem to słowo mówi mi, słowo to jest bardzo konfrontujące, ale wydaje mi się, że to jest słuszne, że słowo zanim nas uwolni, naprawdę nas skonfrontuje. Ponad wszystko pilnuj twojego serca, gdyż z niego wytryskują źródła życia. To znaczy moje serce non-stop produkuje. Moje serce non-stop produkuje nie czyjeś życie, moje życie. Moje serce produkuje moje życie.
Moje serce non-stop tworzy i wytwarza moje życie. Cokolwiek zatem nie podoba mi się w moim życiu, tak naprawdę źródło to gdzieś jest w moim sercu, więc to jest bardzo proste, żeby to zauważyć, jeśli patrzymy na słowo, ale trudniejsze, żeby się przyznać do tego, że tak naprawdę wszystko, cokolwiek w moim życiu się dzieje, wszelki rodzaj, nie mówię tutaj o nieszczęściach czy wypadkach, ale mówię o długofalowych owocach życia, którymi tak naprawdę są pewne stany naszych domów. Ja nie mówię, wiecie, każdy człowiek pokłóci się od czasu do czasu, ale stan domu, atmosfera domu, na to się pracuje latami. Sytuacje, w których mieszkamy, czy też praca, czy też kariera zawodowa, sytuacja finansowa, na to się pracuje latami. To nie przychodzi do nas od razu jako zaskoczenie problemowe. Więc widzimy, jak ludzie czasami patrzą na swoje życie i myślą, a skąd się to wzięło? Widzisz, nie szukaj tego daleko. To twoja pompka życia, która jest wewnątrz ciebie. To ona tak naprawdę pompowała życie non-stop i wyprodukowała i wytworzyła ten owoc życia, który dzisiaj widzisz. Niezależnie od tego, czy ci się on podoba, czy nie, niezależnie od tego, czy mi się on podoba, muszę zderzyć się z tym faktem. Owoc mojego życia wyprodukowałem sam. Zatem dobry owoc życia płynie z dobrego serca. Dobry owoc to sukces, to zwycięstwo. Zdaję sobie sprawę z tego, że dla wielu ludzi słowo sukces czy zwycięstwo to są trudne słowa w chrześcijaństwie. Zauważyliście to? Że kiedy mówimy często sukces i zwycięstwo, to nie wygląda to na chrześcijańskie stwierdzenie. Wielokrotnie, kiedy myślimy o sukcesie czy zwycięstwie, raczej myślimy o świecie, o czymś grzesznym, o czymś, co jest gdzieś poza obszarem Królestwa Bożego, poza obszarem chrześcijaństwa, poza obszarem Kościoła, bo to jest niemożliwe, żeby ktokolwiek w chrześcijaństwie mógł mieć sukces. Tutaj w zasadzie gromadzą się wszyscy, którzy mają porażkę i którzy chcą jakoś przetrwać. Tymczasem Słowo Boże pokazuje mi, że to jest wolą Bożą, aby każdy człowiek miał owocne życie i aby każdy człowiek osiągał sukces życia. Nie wiem, jak bardzo chcesz się z tym pogodzić, czy nie. I nie wiem, jak definiujesz dzisiaj sukces, bo można również źle definiować sukces. Ale sukces jest z pewnością biblijnym określeniem i zwycięstwo jest z pewnością wolą Bożą dla każdego człowieka. Sukces i zwycięstwo to wola Boża dla ciebie.
To wola Boża dla ciebie. To wola Boża dla nas. Bóg pragnie, abyśmy osiągali Go indywidualnie, abyśmy osiągali Go w naszych rodzinach i abyśmy również osiągali Go kolektywnie. Kiedy patrzymy na Ewangelię Mateusza w 12 rozdziale, werset 33-35, czytamy takie słowa. Uprawiajcie szlachetne drzewo, a jego owoc będzie szlachetny. Albo uprawiajcie zepsute drzewo, a jego owoc będzie zepsuty. Bo drzewo zostaje poznawane z owocu. Rodzajem, i teraz ja celowo czytam inny tekst dla was, aby tak troszkę was obudzić w tym, bo kiedy otwieracie Biblię, czytacie coś innego, ale to jest ciekawe, zwróćcie uwagę. Jezus mówi, rodzaju żmijowy. Kto z was może podnieść rękę, to ja. Nie podnoście rąk. Ale Jezus mówi do ludzi rodzaju żmijowy. Oczywiście to ma swoje połączenie z tym wężem, który był w ogrodzie, który zasiał grzech w człowieka. Zniósł jajeczka w serce człowieka. I teraz to, co się stało w ogrodzie z powodu nieposłuszeństwa, to jest do naszego serca wszedł robaczek. Pamiętam, nie mogłem w to uwierzyć, jak pewnego dnia na rekolekcjach ksiądz powiedział: robaki macie w głowach. Wiecie, odkryłem po latach, że w głowie to mamy sito, ale robaka to my mamy w sercu. Ten robaczek sobie chodzi i on niszczy to serce. Tworzy swoje własne kanaliki. Zjada pomału to serce. Dlatego Jezus mówi do ludzi rodzaju żmijowy, bo mówi do tych ludzi, którzy mają żmijkę w środku, którzy mają robaka w środku. Taki jest każdy człowiek, który jest zrodzony na tej ziemi. W pewnym momencie ten potencjał, który ma w sercu, ściąga robaczka i robaczek sobie krąży. Robaczek sobie krąży i oprócz tego jeszcze to, co nas otacza, uderza w nasze serce. Różnego rodzaju okoliczności dochodzą do naszego życia. Śmierć kogoś bliskiego, rozwód, strata pracy, zdrada przyjaciela, odsunięcie z jakiejś grupy.
Przegrana w X Factor. Śpiewanie to było całe moje życie. Odrzucili mnie. I teraz mam ucisk z zewnątrz i wpływ na moje serce, plus robaka, który w środku robi sito. Taki jest stan człowieka. Jezus mówi rodzaju żmijowy. Tutaj mamy plemiona żmijowe. Jakże możecie mówić dobre rzeczy, będąc złymi? Ja wiem, że to nie jest miła wiadomość dla nas, że jesteśmy źli, ale pozwólcie, że wyjaśnię to. Słowo to dokładnie oznacza zranieni. To znaczy człowiek z powodu bycia dotkniętym i zranionym wpuszcza w siebie tego robaka. Wiecie, kiedy dziecko się rodzi na tej ziemi, nie jest złe od razu. Ono ma potencjał zranienia, które jest wokół niego i zasiewany jest ten robak do jego wnętrza, do środka jego serca. Biblia nazywa to upadkiem. Biblia nazywa to śmiercią duchową. Kto z was może powiedzieć gdzieś wewnątrz swojego serca, że nie ze wszystkiego w moim życiu jestem dumny i nie wszystkie rzeczy, które zrobiłem, to były właściwe rzeczy. Być może są czasami rzeczy, których nikt nie wie, ale je zrobiłem. Niektóre chciałbym, żeby się nikt nie dowiedział, ale to była część mojego życia i mojej historii. Nie jestem z tego dumny, ale tak naprawdę takie było moje życie, tak pompowało moje życie, tak tryskały moje źródła i tak one tworzyły życie. Dzisiaj natomiast chciałbym powiedzieć wam, jak wydobyć sukces ze swojego serca. Dlatego, że wierzę w to, że Bóg umieścił swoje powołanie i wielkość i sukces w sercu każdego człowieka. Każdego. Ktoś może powiedzieć, patrząc na to, czy coś może być dobrego jeszcze z takiego serca? Czy coś można jeszcze zmienić, kiedy mam tego robaka, który dokonał wielu spustoszeń? Przeżyłem bardzo wiele różnych trudnych, traumatycznych rzeczy i moje serce jest poplamione na czarno. Czy moje serce może zacząć pompować dobre rzeczy?
Tak, to jest dobra nowina. To jest dobra nowina dla każdego człowieka. To jest to, co my głosimy i to, co tak naprawdę apostołowie głosili, bo to jest napisane w 1 Koryntian 2. Lecz mówimy i głosimy, co napisano, czego oko nie ujrzało i ucho nie usłyszało i do serca człowieka nie weszło, to przygotował Bóg tym, co go miłują. Bóg nam to objawił przez swojego ducha, bo duch bada wszystko, nawet głębokości Boże. Apostoł Paweł mówi w swoim tekście do wszystkich ludzi. I dzisiaj ja mówię to do was, do tych, którzy siedzą tu i tych, którzy nas słuchają i oglądają. Bóg jest w stanie z takiego serca utworzyć serce, które jest w stanie pompować zupełnie nowy rodzaj życia i zupełnie nowy rodzaj owoców w swoim życiu. Bóg pragnie, aby twoje owoce zmieniły się. Bóg pragnie, aby następne 2, 3, 5 lat były owocami, które tak naprawdę nigdy byś nie pomyślał, że możesz mieć. Więc dzisiaj mam wiadomość dla dwóch grup. Mam wiadomość dla tych, którzy są z robakiem i dla tych, którzy robaka zabili. Bo wiecie, to jest serce każdego człowieka. A to jest serce człowieka, który przychodzi do Jezusa, poddaje Mu swoje serce i poddaje Mu swoje życie i mówi: Panie, uzdrów moje serce. Ponieważ jak każdy człowiek, my wierzący mamy też robaka. I zaczynamy z robakiem, który się do nas uśmiecha. I kiedy zapraszamy Jezusa do naszego życia, pomimo wszystkich tych samych zranień, które mamy jak każdy człowiek i różnych plam w życiu, różne rzeczy się dzieją. Mamy również odrzucone życie, mamy rozbite domy, być może wychowywałeś się bez ojca, być może wychowywałeś się z ojcem, który był tyranem, być może pił, być może cały twój dom był pełen alkoholu, być może nie pamiętasz swoich rodziców. Mamy również to serce. I teraz Bóg przychodzi do nas i dokładnie to, co On robi, to On przychodzi ze swoim krzyżem.
i ze swoją ofiarą i krzyżem uderza w robaka. Więc mamy dwie grupy ludzi, z robaczkiem i bez robaczka. Jednak mimo wszystko, że człowiek nie ma robaka, zwróćcie uwagę, stan jego serca z powodu zranień i z powodu tych wszystkich rzeczy, które otrzymaliśmy w życiu, dalej produkuje zranienia. Robaka już nie ma, ale stan mojego serca, mimo iż moje serce i moja dusza są dotknięte przez Pana, to jednak mój umysł i część mojej woli, część moich emocji została już spustoszona. Wiecie, dlatego też mówię do ludzi tak. Wiem, że możesz mieć dobre życie, ale póki robak jest, on pozwoli ci mieć dobre życie. Robak pozwoli ci wyrosnąć, ale on spustoszy cię w konsekwencji. Jeśli pozbędziesz się robaka, masz szansę na osiąganie nieprawdopodobnych zwycięstw i sukcesu. Tak, masz szansę. I jeśli coś zrobisz z sercem i podejmiesz dzisiaj decyzję i nie masz robaka, gwarantuję ci, że te plamy będą pomału usuwane. Ale pozwólcie, że pokażę wam jak. Po pierwsze, jeśli ktoś z was notuje, to to jest po pierwsze. Muszę chronić swoje serce. To słowo mi mówi, chroń swoje serce. Więc muszę teraz je ochraniać przed kolejnymi zranieniami, żeby one nie wylądowały w moim sercu i nie niszczyły mnie. Między innymi tą rzeczą jest przebaczenie. Muszę chronić swoje serce przed nieprzebaczeniem, przed zranieniami, które każdy człowiek otrzymuje. Muszę czujniej niż wszystkiego innego patrzeć, co się dzieje wokół mnie. Patrzeć, czego słucham. Wiecie, że człowiek dotyka swojego serca i otwiera swoje serce na rzeczy, które słyszy? Kiedy słuchasz krytyki, krytyka wchodzi do twojego serca. I krytyka zradza się w tobie. Więc ja muszę chronić. Chronić przed słuchaniem, przed negatywnymi rzeczami, które słyszę często. Muszę umieć ochronić swoje uszy. Patrzenie. Wiecie, że człowiek tak naprawdę przez to, co widzi, rzeczy wchodzą do naszego serca. To, na co patrzymy, wchodzi do naszego serca. Drugie, trzeba przyjąć uzdrowienie serca. Uzdrowienie serca. I teraz uzdrowienie serca to jest oczyszczanie serca. Oczyszczanie serca jest przez słowo. Jezus powiedział do swoich uczniów, wy już jesteście czyści z powodu słowa, które wam powiedziałem. Wiecie, że słowo, które przyjmuję, wyobraźcie sobie sytuację, Zostałem zraniony jako dziecko. Miałem trudne dzieciństwo. To spowodowało wielką ranę we mnie. Byłem odrzucony przez wiele lat, nikt się mną nie zajmował. To jest pewna hipoteza człowieka. Tak naprawdę mam wielką ranę w tym sercu, ale przychodzi do mojego życia słowo, że Bóg mnie kocha. Przychodzi do mojego życia słowo, że jestem zaakceptowany. Przychodzi do twojego i mojego życia słowo, że On tak bardzo mnie umiłował, że dał swojego Syna, a wraz z Nim wszystko, cokolwiek miał. I teraz to wchodzi na moją ranę, oczyszcza ją i leczy ją. Daje mi swojego ducha, symbol namaszczenia, namaszcza ją i wyczyszcza to. Także człowiek, który tak naprawdę był dotknięty przez tak trudne dzieciństwo, nagle wygląda, jakby nigdy w jego życiu nic się nie stało. Tylko i wyłącznie, można powiedzieć, ma pewne ślady, ma pewną bliznę, ma pewien stygmat. Nie jest chory, nie jest zraniony, jest tylko sygnał, że tak było w moim życiu. I ludzie czasami przyjdą i pytają, a co to jest? A wtedy ty im możesz powiedzieć, to są pozostałości po tym, jak wyglądało moje życie, jak byłem zraniony, ale z powodu Jego słowa i z powodu przyjęcia uzdrowienia zostałem oczyszczony. Dlatego też, kiedy dzisiaj już jestem przyjęty, nie muszę budować złych relacji. Bo wiecie, co się dzieje z człowiekiem, który był odrzucony i zraniony? Próbujesz połączyć się z ludźmi, odrzucasz innych, odrzucasz tych, którzy są blisko. Nie możesz się pogodzić ze swoim mężem, ze swoją żoną. Trudno ci jest zbudować stabilne małżeństwo i stabilny związek. Nie wiesz, dlaczego rzeczy nie działają. Tylko dlatego, że jest pewna ciemna plama w tobie, która tak naprawdę musi być uzdrowiona. I dopóki nie jest uzdrowiona, to będzie miało wpływ na pozostałe relacje, które masz, bo twoje serce non-stop pompuje. I jeśli pompuje ze zranieniem, non-stop masz te efekty. Ale kiedy Słowo Boże przychodzi, ono oczyszcza i ono daje zmianę do mojego serca. I ono zmienia to, co jest we mnie. I nagle mam stygmaty w sercu, ale nie mam już zranienia w sercu. Trzecia rzecz, którą mogę zrobić, to jest badać moje serce. Wiecie, kiedy oczyszczam moje serce, kiedy chronię moje serce, muszę również badać moje serce. Z sercem jest tak jak z basenem. Trzeba co jakiś czas brać próbkę i sprawdzać, jaka jest woda, czy czasem nie ma zarazków. To jest troszkę tak jak z komputerem, że co jakiś czas trzeba go przeskanować. Trzeba sprawdzić, czy wszystko jest dobrze ułożone. Trzeba umieć badać swoje serce. Trzeba umieć zadawać sobie właściwe pytania, badając swoje serce, takie jak: dlaczego to odczuwam?
Dlaczego mówię inaczej niż myślę w takim towarzystwie, z takimi ludźmi? Czego się boję? Kogo się boję? Dlaczego nie widzę wyjścia z tej sytuacji? I wiecie, w każdym z tych pytań Słowo Boże daje mi odpowiedź. Badam moje serce i ono pokazuje mi, co mogę zrobić. W jaki sposób mogę rozwiązać mój konflikt. I to, co jest piękne, to jest to, że po pewnym czasie to źródło mojego życia, czyli moje serce, może pompować nieprawdopodobne rzeczy. Wiecie, ja jestem przekonany, że Bóg umieścił wielkie rzeczy w serca każdego z was. W twoje serce, w twoje serce. Są wielkie rzeczy. Ja wiem, że niektórzy z was mówią, nie w moje. W moje na pewno nie. A poza tym ja wielkich rzeczy nie chcę, ja chcę tylko przeżyć. Nie martw się, wszyscy przeżyją. Lepiej lub gorzej, ty też przeżyjesz. Bóg nie chce, żebyś przeżył. Bóg nie chce, żebyś się schował. Bóg pragnie, żebyś coś osiągnął w życiu. Żebyś dokonał wielkich rzeczy, aby sukces był twoim znamieniem. Dlatego, że Bóg, powołując ciebie, powołał cię do sukcesu i zwycięstwa. I powołując cię do sukcesu i zwycięstwa, On wie o tym, że tak naprawdę, kiedy zniszczył robaka, nic nie może cię zatrzymać, jeśli będziesz chronił swoje serce, uzdrawiał swoje serce i badał swoje serce.